W Arabii Saudyjskiej.
Tak.
Byłem u takiego pana, gościem takiego pana, który miał trzy żony. Jedna to Saudyjka, druga to była Szwajcarka, profesor pediatrii, a trzecia to była Jemenka, dość młoda. No i te żony, bo one po domach to chodzą w najlepszej polskiej klasie, one tylko na ulicy te burki zakładają. No i one takimi łzami w oczach tłumaczyły, że najwyższa pora, żeby muzułmanie przyszli do Europy i wyzwolili kobiety.
No bo tak jest.
No niech pan nie śmieje.
Mhm.
Ona mówi tak, wyzwolili kobiety, no tak.
Wyzwolili kobiety. Mhm. Ciekawe.
No niech pan zobaczy, tam w Arabii ona mówi tak. Ta kobieta, która jest mężem danej nocy, bo to nie tak, że sobie może z każdą wybiera, on po kolei musi. No i ta kobieta, która jest z nim, ona zajmuje się dziećmi, domem i tak dalej. Pozostałe dwie do przyjaciółki, do manikiurzystki, do fryzjera, na zakupy.
Czyli nie pracuje.
Nie, nie pracują absolutnie.
Mhm.
Absolutnie. Natomiast Europejka wstaje o 6 rano, leci po zakupy, prawda, robi śniadanie dla męża, dla dzieci, następnie zasuwa do roboty, odprowadzając po drodze dzieci do szkół i przedszkoli. Następnie przez 8 godzin siedzi w pracy, prawda, dzwoniąc do domu, czy tam się nic nie dzieje, prawda, jakaś balanga się nie odbywa. Następnie ona robi zakupy, leci do domu, robi obiad, potem robi kolację. No to jest charuwa nieprawdopodobna.
Ale ona tego chce.
Wmówiono jej, że chce.